Męskie Zacięcie to dla mnie początek dobrego projektu, ściśle związanego z mężczyzną. Uważam, że właśnie tutaj, oprócz miłości do fryzjerstwa, będę mógł też przemycić moje inne pasje.
Jest dla mnie przede wszystkim możliwością rozwoju, pomaga mi obrać dobry kierunek kariery.
To są ludzie przede wszystkim, którzy swoją pasją i wiedzą zarażają i motywują innych do rozwoju i do spełniania marzeń. Tak przynajmniej było w moim przypadku.
Męskie Zacięcie, poza rzemiosłem, które prezentujemy, motywuje mnie, by ta precyzja, którą też mamy w rzemiośle, przechodziła na życie codzienne, by ludzie, z którymi pracuję, z którymi się spotykam, reprezentowali również taki poziom.
Męskie Zacięcie jest to przejście do innej strefy, można powiedzieć, komfortu dla mężczyzny. My jesteśmy częścią Sagali. Każdy coś wnosi do tego projektu i każdy tu odgrywa jakąś kluczową rolę.
Moim zdaniem jest to po prostu grupa pozytywnych ludzi, którzy mają taką samą pasję jak ja i zajawkę do fryzjerstwa.
Męskie Zacięcie jest dla mnie rodziną, do której przyjmujemy wszystkich, którzy chcą do nas dołączyć, z którymi tworzymy świat fryzjerstwa i poznajemy wspólnie wspaniałą drogę i przygodę męskiego strzyżenia.
Czym jest męskie zacięcie? Właściwie jest to pasja, jest to pomysł, jestem to ja, jest to całe moje życie, zamknięte pod tą jedną czapką w ujęciu męskiej sylwetki jako zjawiska. Ukrywam tam emocje, ukrywam tam strzyżenie, sprawiam, że świat staje się piękniejszy. Tą pasją, tym pomysłem i tą wizją dzielę się z wszystkimi. Tym jest właśnie dla mnie męskie zacięcie.